Witajcie kochani już w kolejnym odcinku, trzecim, ostatnim, takim podsumowania. <laughs> Jak oglądaliście dwa poprzednich, to wiecie, że w zdrapeczkach od Natalii, które sobie sama wybrałam zresztą, na razie mamy nic, ale została nam ostatnia zdrapeczka z numerem 16 i sobie zaraz ją zdrapiemy. Dla tych, co dopiero weszli i nie wiedzą, o co chodzi, no to dostałam w prezencie od Natalii Natko Drapiemy prezent z okazji urodzin. No i kupiłam sobie zdrapeczki, bo było napisane kupić sobie zdrapeczki, więc kupiłam. Kupiłam to, co lubię, no ale widzę, że te krzyżówki mnie nie bardzo. No i została nam ostatnia zdrapeczka z numerem 16, więc sobie zaraz ją zdrapiemy razem i zobaczymy, czy coś będzie, czy nie będzie, czy po prostu będzie przyjemność zdrapania. Tak, mamy pierwszą literkę Rygiel, rygiel. <laughs> I szukamy tutaj literkę G. Nagrywam wszystkie odcinki w jednym dniu. Oglądacie sobie każdego dnia po troszeczku, bo po prostu brak czasu teraz, dużo pracy w ogrodzie. No i w ogóle tak to niestety jest czasami, że trzeba się zająć innymi rzeczami, a chciałabym, żeby jednak kanał coś tam się działo, żeby jednak nie było pusto, nudno, więc wykorzystałam okazję. <laughs> Tak to jest. A poza tym no, dużo osób jednak lubi razem drapać, prawda? I jest to też okazja, żeby sobie podrapać, porozmawiać i tak dalej, prawda? Minęło już trochę czasu od tego dnia, kiedy drapię, więc pewnie dużo się już czegoś innego wydarzyło u mnie, ale to nic, będziemy na bieżąco i będzie fajnie. Zresztą zapraszam Was na kanał Moje Życie w Polsce, tam prawie że codziennie są vlogi albo jakieś filmiki. No i wiadomo, na bieżąco można się dowiedzieć, co się u mnie dzieje na przykład. Dobra, szukamy literkę N. Natalia, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie i bardzo Ci dziękuję za taki miły prezent. Lubię sobie podrapać, no i mam okazję sobie tutaj podrapać, nawet jeśli nie ma tutaj wygranej, to i tak fajno, miło, jakby nie było, naprawdę. I dajcie tutaj Natalii serduszko, kwiatuszek, co tam chcecie. Szukamy tutaj my, bo rozmawiam z Wami i tak nie widzę. Będzie naprawdę bardzo, bardzo miło. No i oczywiście zapraszam Was do Natalii. Oczywiście linki do Natalii będzie w opisie filmiku, w każdym filmiku w tych odcinkach. Także bardzo, bardzo Wam polecam. W pierwszym odcinku mówię o kanale Natalii, co ona tam opowiada, jak fajnie i wesoło u niej jest, więc <laughs> naprawdę fajnie tam u niej przebywać i posłuchać sobie. Tak, literka J, raj. Tak, raj. Ok. Ojciec.
I ostatnie ty. Mam nadzieję, że dobrze widzicie, bo tak przesuwam. Bo wiadomo, no nie mieści się to, ta zdrapeczka, ale i tak fajnie. Literka F. F. Jest już literki E, ale F na razie nie widzę tu. Tutaj jest. I tutaj nie ma. No dobra. Kolejna. Kolejna zdrapeczka. Kolejna literka. Dzisiaj już mamy w bonusie. Może będzie bonus. Achilles. Tutaj mamy L. Ok. Tutaj mamy L. Więcej nie widzę. I teraz tutaj L. Tutaj L, tutaj L. No i więcej nie ma. Dobra. Literka Z. Tutaj nie ma więcej. Tutaj Z, tutaj Z, tutaj Z. Tutaj mamy Z. Tutaj mamy zakaz. I teraz tutaj Z, Z, Z. No i więcej nie ma. Dobra. Kolejna literka. Jest to literka H. Achilles. Honda. Ok. Haga. Widzę, że tutaj są nowe słowa nawet, więc może zrobimy znowu takie pisanie opowiadania, bo w tamtych zdrapkach za 3 zł to dużo się słów powtarzało, a tutaj widzę, że już jakieś nowe są, więc można by było coś fajnego wymyślić. <laughs> Dajcie znać, czy byście chcieli się pobawić. Ewa. Dobrze, teraz tu. Nie widzę wy. Nie wiem. Muszę zobaczyć w telefonie, ale też nie widzę. Tutaj. Tutaj. Ok. D. Literka D. Dral. Soda. Tutaj mamy D. No i więcej nie widzę. Pad. No więcej nie ma. Tutaj mamy D, tutaj mamy D, A, B. No i więcej nie ma. Dobra. Kolejna literka T.
Tutaj ty, ocet. Tutaj mamy ty. No i więcej nie ma. Atol, set. Tutaj ty, tag. No i więcej nie ma. I tutaj mamy ty. Tutaj mamy ty. I więcej nie ma. Kolejna literka. Literka O. No dobra, ocet. Tutaj mamy soda. Tutaj. Bombaj. Ok. Teraz tutaj atol, no przydałaby się teraz literka A. A coś jej nie ma. <laughs> Ok, nie ma. Tutaj O, tutaj O, tutaj, tutaj. Mamy pierwsze słowo dno. I dobrze. No i dobrze. Literka U. Tutaj U. Tutaj U. Rum. Tutaj U. Upust. No i więcej nie ma. Emu. No i chyba więcej nie ma. Może coś jeszcze przegapiłam, ale na razie nie widzę. Literka M. Smok. My. Teraz tutaj rum. Tutaj mamy my. Masyw. Tutaj mamy my. Ok. Teraz tutaj smok. Emu. Morwa. Ok, więcej nie ma. No i co? Literka S. Tutaj S. Tutaj S. Tutaj S. Soda. Teraz set. Upust. Tutaj S. Masyw. Tutaj przegapiłam. Skok. Ok, chyba więcej nie ma. No i teraz z tej strony smok. Mamy chyba drugie słowo, smok. Tutaj mamy sy. No i chyba tyle. Zostały nam trzy literki. Jest to literka B. Tutaj B, tutaj B, tutaj. No i więcej nie ma. A tutaj jeszcze olbrzym. Teraz tutaj. Tutaj by, tu by. No i więcej nie ma. I teraz tu by, ale więcej nie widzę. No dobrze.
Dwie literki zostało. Jest to literka R. Ale i tak nie będzie już <clears throat> bonusu. Tutaj mamy R. Dlatego, że została nam jedna literka, ale nie było I, nie było E. Tutaj R, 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 R. Mamy drugie, mamy słowo rum, ale czy to drugie? Nie, to jest pierwsze rum, tak. Dobra, i teraz tutaj. No, przydałaby się nam tutaj literka A, ale podejrzewam, że nie będzie, <laughs> bo byłoby naprawdę na bogato. No nic. Na razie nie ma. No i co? Ostatnia literka jest to literka E. Oset. Tutaj E. Tutaj mamy słowo Herod. E, E, E i E. Nie wiem, czy jeszcze jakieś było słowo, bo już nie pamiętam, ale wydaje mi się, że nie. Herod i sombrero. Sombrero. Matko kochana, sombrero. Teraz tutaj E. Mamy słowo set, rum. Tutaj brakuje nam A. No i wiadomo, nie ma. I teraz tutaj mamy słowo emu, smok i dno. O, jest wygrana. Jest wygrana. Także Natalia nie jest źle. Mamy tutaj trzy słowa, tak? Smok, emu i dno. Wydaje mi się, że nic nie przegapiłam, bo A nie było. K nie było. No dobrze. A, i mamy tutaj jeszcze mnożnik. Mnożymy razy 2. Proszę. No, to mamy 20 zł, tak? Super. C, C i C. No to fajnie. To bardzo się cieszę. <laughs> No widzicie. Trzy zdrapeczki za 10 zł. Wydałam 30 zł. Natalia tyle mi podarowała na urodziny. No i udało mi się wydrapać 20 zł, więc w sumie jest bardzo, bardzo fajnie. Będzie na kolejne odcinki. Miło mi bardzo. Cieszę się, że wreszcie coś tam mi dała i cieszę się, że wreszcie mam tutaj bonus, bo nigdy nie miałam tego bonusu. Ciekawa jestem tego mnożnika. Ciekawa jestem w bonusie, ile było. No, 10 zł mogli dać, prawda? Tam też 10 zł, a tam 20. Dobra, bardzo się cieszę. No, na pomnożenie jest, także bardzo, bardzo się cieszę. Zawsze to jest jakiś prezent i zawsze to jest jakieś kolejne pieniądze na kolejne zdrapeczki. <laughs> No, chyba że się wygra tą jakąś główną albo główniejszą, no to wiadomo, trzeba wtedy zainwestować, się podzielić, no i sobie fajnie pożyć, prawda? Bardzo Wam, kochani, dziękuję. Bardzo dziękuję Ci, Natalia, jeszcze raz. Wiem, że niedługo masz też urodziny, także fajnie.
Jesteś chyba bliźniakiem też, tak jak ja. <laughs> I też masz na imię Natalia. Super, także bardzo się cieszę. Pozdrawiam Was, kochani. Dajcie łapeczkę, dajcie fajny komentarz. Zasubskrybujcie mnie, Natalię, będzie nam bardzo, bardzo miło. I pozdrawiam do następnych odcinków. Pozdrawiam Was, kochani. Buziaczki, papa.